Jak przestać prokrastynować i zacząć działać? Każdy z nas zna to uczucie, mamy do wykonania zadanie, którego termin zbliża się nieubłaganie, a mimo to zamiast działać, robimy wszystko, byle tylko go uniknąć. Nagle stajemy się mistrzami w organizowaniu przestrzeni, sprawdzaniu maili, przeglądaniu mediów społecznościowych lub, co najgorsze, pogrążamy się w spirale myśli, że powinniśmy coś zrobić. Prokrastynacja to problem, który dotyka każdego, niezależnie od wieku, profesji czy stopnia odpowiedzialności. Dobra wiadomość jest taka, że można się jej pozbyć, a przynajmniej znacząco ograniczyć jej wpływ na nasze życie. Wystarczy zrozumieć, dlaczego prokrastynujemy, oraz wdrożyć kilka skutecznych strategii, które pomogą nam przejąć kontrolę nad naszym czasem i zadaniami. Zacznijmy od przyczyn prokrastynacji. Często myślimy, że wynika ona z lenistwa, ale to zbyt uproszczone podejście. W rzeczywistości prokrastynacja ma swoje korzenie w emocjach i psychologii. Jednym z głównych powodów, dla których odkładamy zadania na później, jest lęk przed porażką, oceną lub nawet sukcesem. Wyobraźmy sobie, że mamy do przygotowania prezentację. Myśl o tym, że nie spełnimy oczekiwań, że nasz pomysł zostanie skrytykowany lub że ktoś zauważy nasze błędy, może sprawić, że zaczniemy unikać tego zadania. W takich sytuacjach nasz umysł woli skierować uwagę na coś, co daje natychmiastową gratyfikację, jak przeglądanie internetu czy oglądanie serialu. Innym częstym powodem prokrastynacji jest perfekcjonizm. Ludzie, którzy mają wysokie standardy wobec siebie, często czują, że zadanie musi być wykonane idealnie, inaczej nie warto go zaczynać. Paradoksalnie, strach przed niedoskonałością sprawia, że w ogóle nie podejmujemy działania. Zamiast skupić się na progresie, paraliżuje nas myśl, że rezultat nie spełni naszych oczekiwań. Kolejnym czynnikiem jest brak struktury i planu. Jeśli nie wiemy dokładnie, jak zabrać się za dane zadanie, nasze myśli mogą błądzić, a my sami łatwo wpadamy w sidła odwlekania. Przypomina to sytuację, gdy stajemy przed ogromnym, chaotycznym bałaganem w pokoju i nie wiemy, od czego zacząć. Brak klarowności w zadaniu powoduje, że zaczynamy go unikać. Teraz, gdy wiemy, dlaczego prokrastynujemy, czas przejść do strategii, które pomogą nam z nią walczyć. Pierwszym krokiem jest podzielenie zadania na mniejsze części. Gdy stoimy przed dużym wyzwaniem, takim jak napisanie eseju, przygotowanie projektu czy posprzątanie całego mieszkania, myśl o całości może nas przytłoczyć. Dlatego warto rozbić zadanie na małe kroki, które wydają się łatwe do wykonania. Na przykład zamiast myśleć, muszę napisać całą pracę, możemy zacząć od otwarcia dokumentu i stworzenia nagłówka. Każdy kolejny krok będzie wydawał się mniej przerażający, a my zyskamy poczucie postępu.
Drugim skutecznym sposobem jest metoda Pomodoro. Polega ona na pracy w blokach czasowych, na przykład dwadzieścia pięć minut pracy, a potem pięć minut przerwy. Dzięki temu nasz umysł wie, że nie musi się skupiać przez cały dzień, a jedynie przez krótki, wyznaczony czas. Taka technika pomaga zwiększyć koncentrację i zmniejsza opór przed rozpoczęciem pracy. Warto również zastanowić się nad tym, dlaczego dane zadanie jest dla nas ważne. Często odkładamy coś, bo nie widzimy w tym sensu lub nie czujemy osobistego związku z celem. Zadaj sobie pytanie, jakie korzyści przyniesie mi wykonanie tego zadania? Lub co stracę, jeśli tego nie zrobię? Skupienie się na pozytywnych rezultatach, które płyną z działania, może zmotywować nas do podjęcia pierwszego kroku. Kolejnym narzędziem w walce z prokrastynacją jest eliminacja rozpraszaczy. Jeśli wiemy, że telefon, media społecznościowe czy telewizor stale odciągają nas od pracy, warto je usunąć z pola widzenia. Możesz wyłączyć powiadomienia, zamknąć zbędne zakładki w przeglądarce i stworzyć środowisko sprzyjające koncentracji. Nawet drobne zmiany, takie jak posprzątanie biurka czy założenie słuchawek, mogą znacząco wpłynąć na naszą produktywność. Nie można zapominać o nagradzaniu siebie za wykonanie zadania. Czasami motywacja do pracy przychodzi łatwiej, gdy wiemy, że czeka nas jakaś przyjemność po jej zakończeniu. Może to być ulubiona kawa, odcinek serialu czy krótki spacer. Nagrody pomagają naszemu umysłowi kojarzyć wysiłek z przyjemnością, co z czasem może zmienić nasz stosunek do pracy. Warto też zwrócić uwagę na swoje myśli. Często sami sabotujemy swoje działania, mówiąc sobie, nie mam teraz nastroju, albo jeszcze zdążę to zrobić później. Zamiast tego spróbuj zamienić te myśli na bardziej konstruktywne, na przykład, zacznę od pięciu minut, a potem zobaczę, co dalej, lub lepiej zrobię to teraz, żeby mieć to z głowy. Małe zmiany w sposobie myślenia mogą znacząco wpłynąć na nasze zachowanie. Nie bój się także poprosić o pomoc. Jeśli czujesz, że zadanie jest zbyt trudne lub przytłaczające, zwróć się do kogoś, kto może cię wesprzeć. Czasami rozmowa z kimś lub wspólna praca nad problemem może pomóc przełamać opór. Ostatecznie klucz do pokonania prokrastynacji leży w działaniu. Najtrudniejszym krokiem jest zawsze początek. Gdy już zaczniesz, zwykle okazuje się, że praca nie jest tak trudna ani przerażająca, jak się wydawało. Każdy mały krok przybliża cię do celu, a każde wykonane zadanie buduje twoją pewność siebie i poczucie sprawczości. Pamiętaj, że prokrastynacja nie definiuje twojej wartości jako osoby, to tylko nawyk, który możesz zmienić. Zacznij działać już dziś i odkryj, jak wiele możesz osiągnąć, gdy przejmiesz kontrolę nad swoim czasem.